Drodzy przyjaciele, dziś przynoszę potężną modlitwę błagalną do naszego ukochanego świętego Jana Pawła II, prosząc o Boże błogosławieństwo w naszym życiu. Jeśli czujesz się zagubiony i szukasz Bożego światła na swojej drodze, zostań z nami w tej modlitwie, aby otrzymać potężne błogosławieństwo. Zanim zaczniemy, zapraszam Cię do subskrybowania kanału i włączenia dzwoneczka, aby nie przegapić żadnej z naszych modlitw i refleksji nad Bożym Słowem. Będziemy wołać o Boże błogosławieństwo i zwycięstwo w naszym życiu. Czy jesteś gotowy? Święty Janie Paul II, nasz ukochany papieżu Polaku, dziś wznosimy nasze serca w modlitwie, szukając Twojego wstawiennictwa u Ojca Niebieskiego. Wiemy, że kiedy byłeś wśród nas, byłeś przykładem niezachwianej wiary, odwagi i miłości. Prosimy, abyś spojrzał na nas, jak zawsze to czyniłeś, i abyś wstawiał się za naszymi potrzebami, zanosząc nasze błagania przed Boga. Niech Twoja łaska będzie nad nami, prowadząc nas do zwycięstwa w naszych codziennych zmaganiach. O ukochany święty, znasz nasze trudności, nasze lęki i nasze słabości. Wiesz dobrze, jak to jest żyć pośród prób, dlatego prosimy Cię, wstawiaj się za nami, abyśmy mogli odnaleźć siłę w modlitwie, ulgę w bólu i przemianę w naszych sercach. Pomóż nam zachować żywy płomień wiary, nawet w chwilach, gdy wszystko wydaje się upadać. Niech poczujemy pocieszenie Twojej obecności, tak jak Polacy czuli, słysząc Twój głos i widząc Twoją odwagę. Prosimy o Twoje potężne wstawiennictwo, ukochany święty Janie Paul II, aby Boże błogosławieństwo spłynęło na nasze rodziny, przynosząc pokój, jedność i ochronę. Chroń naszą ojczyznę, tak jak czyniłeś to, gdy byłeś wśród nas. Pomóż nam być narzędziami Bożego miłosierdzia, abyśmy mogli szerzyć Bożą miłość w każdym małym geście i aby nasze życie zostało przemienione przez łaskę, którą tylko On może nam dać. O Święty, unieś swoją rękę w błogosławieństwie nad każdym z nas.
Wyobrażamy sobie Twoją rękę błogosławiącą nasze głowy i niosącą nasze prośby przed tron Ojca Niebieskiego. Prosimy o zwycięstwo nad naszymi lękami i niepewnościami. Niech przezwyciężymy każdą przeszkodę z odwagą i wiarą, ufając, że Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu jest z nami. Niech nasze słabości staną się okazją do pokazania mocy wiary, a nasza modlitwa niech będzie więzią łączącą nas z tym, co boskie. Święty Janie Paul II, wstawiaj się za tymi, którzy potrzebują przebaczenia, aby mogli pojednać się z Bogiem i odnaleźć pokój, którego tak bardzo pragną. Pomóż nam zastanowić się nad naszymi czynami, uznać nasze błędy i dążyć do życia bliższego temu, czego Bóg dla nas chce. Niech nasza przemiana zacznie się w sercu, a następnie rozprzestrzeni się na nasze myśli i działania, przynosząc prawdziwe odnowienie duchowe. Dziś, święty papieżu, prosimy także za tych, którzy są zagubieni i nie potrafią znaleźć celu w swoim życiu. Niech Twoje wstawiennictwo będzie latarnią nadziei, oświetlającą drogę powrotu do Ojca. Pomóż im dostrzec, że nawet w najciemniejszych chwilach Bóg nas nigdy nie opuszcza, a modlitwa jest kluczem do odnalezienia pocieszenia i kierunku. Niech Twoje światło prowadzi nas w ciemności i zaprowadzi do Bożych błogosławieństw. Wstawiaj się, drogi święty, abyśmy byli godni Bożych błogosławieństw. Niech nasze serca otworzą się na Jego słowo, a my pozwolimy Mu przemienić każdy ciemny zakątek naszej duszy. Wiemy, że z Twoim wstawiennictwem możemy doświadczyć prawdziwego duchowego zwycięstwa, pokonując egoizm, zazdrość i pychę, i pielęgnując owoce miłości, współczucia i pokory. O święty Janie Paul II, prosimy o przemianę naszych domów. Niech Boże błogosławieństwo obejmie każdą rodzinę, przynosząc harmonię, zrozumienie i miłość. Niech zjednoczymy się w modlitwie, szukając zwycięstwa nad codziennymi wyzwaniami.
Wstawiaj się, aby nasze domy były miejscami pokoju, gdzie Boża miłość jest odczuwana w każdym geście i słowie. Nasz ukochany papieżu Polaku, prosimy także za naszą ojczyznę. Niech Bóg błogosławi naszą ziemię, abyśmy byli zawsze chronieni przed wszelkim złem i abyśmy mogli żyć w jedności i pokoju. Wiemy, że przez całe swoje życie byłeś niezłomnym obrońcą naszego narodu i prosimy, abyś nadal nas chronił i prowadził nasz lud swoją potężną modlitwą. Święty Janie Paul II, pomóż nam dostrzec piękno modlitwy, abyśmy w dialogu z Bogiem odnaleźli siłę do pokonywania naszych wewnętrznych i zewnętrznych walk. Niechaj w każdym momencie dnia odczuwamy obecność Boga, a ta obecność niech stanie się naszą największą motywacją do dalszej drogi. Niech nasza wiara zostanie odnowiona, a nasze zaufanie do Bożych obietnic pozostanie niezachwiane. Drogi Święty, prosimy Cię, abyś pomógł nam zrozumieć, że każda trudność może być okazją do wzrostu. Niech w każdym wyzwaniu dostrzeżemy rękę Boga, który nas kształtuje i przygotowuje do czegoś większego. Niech zwycięstwo nie będzie jedynie osiągnięciem, ale przemianą naszych dusz, tak abyśmy stawali się coraz bardziej podobni do Chrystusa. O Święty, wiemy, że Bóg błogosławi nas poprzez modlitwę i dzisiaj jesteśmy tu zjednoczeni, wołając o Twoje wstawiennictwo. Niech nasze serca zostaną dotknięte Bożą łaską i niech doświadczymy pokoju, który pochodzi z przebaczenia i Bożej miłości. Niech błogosławieństwo spocznie na nas, przemieniając każdy aspekt naszego życia i przynosząc zwycięstwo we wszystkim. Wstawiaj się za nami, święty papieżu, abyśmy mogli być narzędziami Bożego pokoju w tym świecie. Niech nasze czyny przyniosą nadzieję zasmuconym serkom i pocieszenie cierpiącym. Pomóż nam pamiętać, że nawet w burzach Bóg jest naszą opoką, a dzięki wierze i modlitwie możemy pokonać każdą trudność. Niech Twoje wstawiennictwo pomoże nam odnaleźć Boga w każdym momencie naszego dnia, od drobnych gestów miłości po wielkie życiowe decyzje.
Niech będziemy prowadzeni Jego światłem, chronieni Jego miłością i błogosławieni Jego pokojem. Tak jak Ty, pomóż nam być odbiciem Bożej dobroci, niosąc błogosławieństwa i nadzieję wszędzie tam, gdzie się pojawimy. Nie zatrzymuj tej modlitwy tylko dla siebie. Podziel się nią ze swoimi przyjaciółmi, rodziną i z tymi, którzy potrzebują poczuć obecność Boga. Wyobraź sobie, ile żyć może zostać przemienionych, ile serc może zostać pocieszonych dzięki tej pokornej modlitwie. Zostaw w komentarzach swoją wiadomość wiary, napisz dziękuję, święty Janie Paul II, za Twoje wstawiennictwo. Każdy komentarz to świadectwo wiary, które inspiruje innych do kontynuowania duchowej przemiany. Daj łapkę w górę, to pomoże naszej wiadomości dotrzeć do większej liczby osób, oraz zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać modlitwy, które poruszają duszę i uspokajają serce. Razem możemy być światłem, którego świat potrzebuje, szerząc miłość i pokój, które pochodzą od Boga. Niech Bóg błogosławi wszystkich, którzy byli z nami w tej modlitwie. Amen. Spotkamy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.
Zmień swój dzień dzięki Minuty Wiary. Odkryj moc modlitwy dzięki naszej ekskluzywnej książce Minuty Wiary na lepszy dzień. Ten przewodnik duchowy jest idealnym towarzyszem na rozpoczęcie dnia w obecności Boga. Link znajduje się w przypiętym komentarzu.